Promocja była na langustynki.
No. Całkiem duża.
Wszystkie zabrałeś.
Dokładnie.
Tak się próbuje kosić konkurencję. Langustynki tylko u Leona?
Leosiu, tak jak cię lubię, ale chcę ci powiedzieć, że ty zabiłeś dzisiaj te langustynki drugi raz tymi przyprawami. W ogóle nie czuć, że to jest tatar z langustynek.
Ogórki, kapary tutaj mamy też. No. Chcesz doprawić jak tatar wołowy.
Mm, trochę tak, tak myślałem.
To jest delikatny. Zabrałeś cały smak ten owoc morza. A co do mięso, coś poszło nie tak w patelni. Za długo. No.
Masz prawo pewnych rzeczy nie wiedzieć, ale tu jest stopień półtora przeciągnięty e, totalnie stek, a polędwica jest bardzo delikatnym mięsem i po prostu tak wysmażona jest wiórowata.
Dobrze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Srogi psztyczek. A może jednak jakiś plusik wpadnie?
Ale majonez, szanowni państwo, jedna rzecz, majonez jest dobry, octowy, czuć tą langustynkę, lubczyk czuć.
Nie, jest, majonez jest octowo... Mięso jest przeorane.
Mhm.